No dobra, co my tu mamy? Piękna pogoda. Słoneczko. siedemnaście stopni. Po prostu super. Royal Enfield Bullet pięćset. Piękna maszyna. pięćset pojemności. Jeden cylinder. No po prostu super. Można powiedzieć, że styl to lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Mnóstwo chromów. Choć z tymi chromami to jest troszkę problem tu w Irlandii. Dlatego, że jak nie ma człowiek garażu i pod plandeką stoi, no to to i tak widać ten no, rdza, rdza wychodzi. Tutaj lusterka to kupiłem nowe, bo były całkiem już po prostu, no nie szło już tego wyczyścić. Lampa się tu trzyma. Jak widać, rura też już się robią takie zadziory. Także tu już całkowicie zeszło. Te w miarę wyczyściłem migacze tylnie. Tylnia felga jest w porządku. No przednia trochę tutaj rdzewieje. No ale to w miarę staram się czyścić, konserwować, smarować to wszystko. Ja mam nadzieję, że, że będzie dobrze. Ale i tak prezentuje się motor całkiem. No nic. Zaraz się przejedziemy. Pogadamy trochę o jakichś tematach. Jak, a typowo jak się właśnie jeździ tym motocyklem, bo yy, no wrażenia z jazdy są no, na pewno super. Jeszcze tak przejdę w koło. No pięknie wygląda maszyna. Jak jeszcze widać, nie mam rejestracji. Cały czas jeżdżę tak na takiej, można powiedzieć, domowej robocie.
O, moto jest w miarę zadbane. <clears throat> Trochę tutaj musiałem porobić przy nim, wiadomo, bo yy, tutaj uszczelka pod głowicą ciekła w tym miejscu z tej szpili. Udało mi się to samemu zrobić. Także ściągnąłem cały cylindr, yy, całą głowicę, nową uszczelkę. Także jak widać, nic nie cieknie, teraz jest wszystko ok. Dwa lata temu to robiłem. Yy, no to chyba było największy taki mój problem tutaj. Yy, tak to było wszystko już w porządku. Żadnych jakichś poważnych awarii. Żadnych tu modyfikacji nie robiłem oprócz yy, no taki wydech przelotowy. Także ten dźwięk jest całkiem inny teraz. No to nic. To w drogę. No dobra. Jesteśmy w Howth. Maszyna już chodzi. Zaraz się przejedziemy. Fajne miejsce. Tu jest naprawdę, żeby pojeździć. Tam jest taki podjazd pod górę, więc się tam przejedziemy. No to jedziemy z tym koksem. No jedź tym, jedź tą padliną. No, no to jedziemy. No gościu tutaj coś cofa, ale chyba tu będzie parkował, nie wiem, jedziemy dalej. Szybę zamkniemy. Dużo ludzi tutaj dzisiaj. Ciepło się zrobiło. Tu wyleźli jak, jak glizdy po deszczu. Z drogi, bo tu porządne sprzęty mamy.
Nie tam jakieś figo fago. Jedziemy w lewo. Tu mamy stop, dobra, zatrzymamy się. Już miałem jechać, kurde. No ten kręci, dobra. No, tam następny jakiś, kurde. Dobra, teraz jakieś kurcze wesołe miasteczko tutaj zrobili. Ciekawe. To są przejścia. Jedziemy dalej. Zaraz się tam będziemy do góry drapać. No. Ludzie zaglądają. No i jedziemy. No. Pięknie się jedzie takim royalem. Powolutku. Tu przez centrum. Nie ma co się śpieszyć. No, ten tu kręci. Dobra. Jedziesz, tu jakieś namioty porozstawiane. No, to chyba będzie jakiś festyn. A my sobie pojedziemy tutaj prosto i w górę. No tu ciach. Ty tu stój z tym lodem. O. A my jedziemy tutaj, nie? Tu jest piękny podjazd. No. I drapiesz, jedzie się, patrz, kurde. O. No. Kurde, siła bez rozumu. Tam jakiś rowerzysta nam wjeżdża zza winkla. Ale my łykamy, bo tu sprzeciwka nic nie jedzie. Nie ma takiej możliwości. O. Ciach. Jedziemy w prawo. I ciągniesz z tym, kurczę, nie ma dziadowania, no. Stop tu mamy. Tyle tu co widać, to nic. No ale to kurde. To jak traktor idzie.
Migacz mu włączymy. No i jedziemy dalej. Taka krótka przejażdżka. Blisko tu mam, fajna trasa. Tu trochę zwolnimy, bo tu jest stop. Jak to wygląda puste. Trójeczkę i jedziesz z tym. Nie ma dziadowania, o. I czwóra pod górę. Kurde, jak rowerzyści tu jadą, się męczą. Pedałuj to, kurczę, co? Jakieś przerwy tu robią. No, no jedziemy. Pomału na samą górę. No, może tam na ten parking drugi podjadę. Praktycznie to jest na samym szczycie. A, no kurde, chłopie, byś trochę miejsca zostawił. No, na szczęście. Kurde. No. Jedziemy z tym koksem. No. A ten co tu kurde za zwiady robi. No, już jesteśmy praktycznie na samej górze. Siad w tą dziurę. Pyk. Pusto jakoś dzisiaj tutaj na tej drodze, no ale narzekam. No proszę, jakimś sprzęcikiem przyszedł. Co? Kurde, mam dam jakieś tu roboty drogowe. Dziady. A, a tu se skręcimy. A, jest taki podjazd fajny. Kurde, jakie piwo żłopy same. Proszę bardzo. Kurde, tak to się jedzie. Nie ma to tamto. Nic. To by było na tyle. Z krótkim, z krótkiej prezentacji Royal Enfielda w Irlandii.
Niedługo Royal będzie w Polsce. I w Polsce się będzie śmigać. No, tu se staniemy. Kurde, takie coś to ja rozumiem. Takie coś to ja rozumiem, tu nie ma dziadowania. Mm, ten się otrzepał, kurde, co on tam se, kurde, lał. Albo coś. No dobra. Wyłączamy te sprzęty.